I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance.
Witam się z Wami z pokładu Ducato cztery na cztery. E, Zrobimy sobie takiego małego, można powiedzieć, wantura. Omówimy tutaj, dlaczego tak samochód został zaprojektowany, dlaczego ten układ wygląda inaczej niż w innych campervanach, e, co wymusiło taki układ i no czy finalnie jesteśmy z niego zadowoleni. Więc zacznijmy może od środka, bo na zewnątrz bardzo wieje. Ten samochód został zakupiony jako Ducato z napędem cztery na cztery oparty o sprzęgło wiskotyczne. E, można powiedzieć biały kruk, bo jedyny taki się pojawił na O L X-ie i był to zapalnik do tego, żeby ten samochód po prostu nabyć. E, kupiliśmy go bardzo spontanicznie. E, samochód posiadał ogrom mankamentów, praktycznie milimetr po milimetrze było widać gdzieś, e, czyjeś już ręce, palce włożone. E, każda śrubka, każdy jakiś wkręcik, wszystko po kolei świadczyło o tym, że ten samochód miał faktycznie kilku właścicieli, którzy gdzieś tam przy nim różne naprawy dokonywali w lepszy lub gorszy sposób. Natomiast e, został całkowicie przebudowany, więc idąc od początku, samochód z zewnątrz, to co pokażemy, e, przeszedł lifting, czyli mamy zamontowany cały przód poliftowy w samochodzie, który był samochodem przedliftowym z dwa tysiące jedenastego roku. Ta zmiana została dokonana ze względów estetycznych, głównie ze względów estetycznych, dlatego żeby ten samochód bardziej cieszył nasze oko. Potem e, cała szoferka, która tutaj jest, została zmieniona. Staraliśmy się wygonić z niej ciężarówkę, dlatego że mm, dominował tutaj kolor szary, e, taki popielaty. Budził on zastrzeżenia estetyczne co do tego, jak wyobrażamy sobie naszego kampera, dlatego wyleciała stąd cała wcześniejsza szoferka, e, łącznie z deską rozdzielczą, łącznie z całym systemem radia multimedialnym, e, z jasnymi takimi beżowymi wykończeniami tapicerek. Także to wszystko zrobiło out. Na ich miejsce trafiła nowa czarna deska, też poliftowa, e, która wygląda dużo ładniej, dużo bardziej estetycznie, nowocześniej. Centrum deski rozdzielczej zajął jedenasto-dwunastocalowy tablet. Żeby nie mówić tak na sucho, to może ja się przesiądę i po prostu pokażemy, jak teraz to tutaj wygląda. Pierwsza zmiana w tym samochodzie, której dokonaliśmy, to była wymiana dwóch foteli. Chcieliśmy, żeby te fotele były obrotowe, dlatego że późniejsze plany co do przebudowy tego samochodu warunkowały to, że te miejsca będą pełniły funkcję do jazdy, jak i do takiego dziennego użytku. Zakupiliśmy praktycznie nowe fotele, które są dedykowane do campervanów, do, do kamperów. No i tamte fotele były w kolorach takich piaskowo-brązowych. Zdecydowaliśmy o tym, że obszyjemy je skórą w kolorach brązu i czerni, co prezentuje się bardzo ładnie. Dodatkowo dołożyliśmy tutaj takie, to się chyba nazywa pikowanie, przeszycia takie w takie trapezy, wrąby. Tutaj doszły maty grzewcze, więc te fotele są wyposażone w ogrzewanie. Niestety wentylacji nie mamy, ale nie jest to duży problem. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda kierownica z Ducato w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące czternastego. I tutaj właśnie mieliśmy taką kierownicę z typowego busa Ducato dwa tysiące szósty do dwa tysiące czternastego, która była właśnie taka popielata, szara, siwa.
E, zdecydowaliśmy o tym, że zmienimy jej wieniec. Jest taka firma, którą, z której usług skorzystaliśmy, moja kierownica kropka p l, tak to się nazywa.
Mhm.
I oni y, mają jakiś patent na to, żeby ten wieniec zostawić fabryczny, natomiast robią jakiś odlew trzy D, który się pięknie tutaj prezentuje, dlatego że kierownica ma dołożone bicepsy, ma złożo-, zrobione przeszycia, spłaszczenie tutaj z dołu. Można różne kombinacje tych kierownic u nich zamówić. No i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, no bo jeżeli ja prowadzę ten samochód, to ym, feeling z jazdy jest zdecydowanie lepszy niż wcześniej. Nie wyobrażam sobie tak naprawdę pozostawienia tej kierownicy, która tutaj wcześniej była. I, i była to modyfikacja, która nie, nie kosztowała mało, ale warto było ją zrobić na dzień dzisiejszy. E, zrobiłbym to drugi raz.
Co masz nad głową?
Pamiętacie, jak wspominałem o tym, że Ducato posiadało tapicerkę w kolorach takich e, beży, więc ona została zdjęta i na jej miejsce zdecydowałem o tym, że wykorzystam materiał typu Alcantara, czarna, która została tutaj właśnie przeze mnie ładnie wyklejona. I o dziwo udało mi się to zrobić bardzo, bardzo estetycznie. Myślę, że tutaj nikt nie miałby zastrzeżeń co do tego, że jest to fabryczna tapicerka, e, która dodatkowo została wzbogacona w punkty świetlne, m, czyli w takie światłowody, e, które dodają trochę uroku i trochę takiego, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć.
<laughs> Luksusowy vibe.
Tak, tutaj
Co jak co, to jest modyfikacja, która była trochę moim pomysłem i moim wymysłem.
ogólnie ja finalnie też się cieszę z efektu, jaki tutaj uzyskaliśmy. Na ten moment ta szoferka, którą tutaj mamy w tym samochodzie, w ogóle nie przypomina tego, z jaką zakupiliśmy ten samochód. Wszystkie elementy deski rozdzielczej, takie właśnie jak te przełączniki, e, takie jak ten tablet, jakieś dodatkowe akcesoria typu na przykład uchwyt na kubki, zostały przeze mnie do tego auta dołożone, żeby poprawić praktyczność korzystania z tego samochodu. No a dodatkowo poprawić go, jego funkcjonalność. Na przykład w ostatnim czasie dołożyliśmy jeszcze kamerę cofania, która tutaj, e, pokazuje nam, co mamy za sobą. Także jest to też gadżet, który nam poprawia zwłaszcza bezpieczeństwo podczas podróżowania z przyczepką. No ale mamy też Apple CarPlay, możemy sobie też włączyć Netflixa, cokolwiek kto by chciał. Na samym początku w starej desce rozdzielczej tutaj tak naprawdę kilka klawiszy, jak i podświetlenie tych, e, przycisków nie było do końca sprawne, więc też to, że zrobiliśmy tą modyfikację, wymianę tych elementów, sprawiło, że po prostu deska zyskała pełną funkcjonalność, tak jak w nowym samochodzie. W szoferce zrobiłem też pełną izolację termiczną i akustyczną podłogi, jak i tej ściany grodziowej, która dzieli silnik od reszty pojazdu, więc jest tutaj bardzo cicho, jest tutaj, mm, poprawiona termika tego pomieszczenia. E, całe drzwi zostały również wygłuszone i wyizolowane, co przyczyniło się do tego, że nawet fabryczne głośniki, które tutaj występują w tym Duk- Fiacie Ducato, Grają teraz naprawdę dobrze, zwłaszcza w połączeniu z tą stacją multimedialną, na którą tutaj wymieniliśmy fabryczne radio. Było to Fiat Ducato z napędem na cztery koła, który wspomaga jazdę w warunkach ograniczonej trakcji, więc jest, było tutaj zamontowane sprzęgło wiskotyczne, została zrobiona tutaj zmiana tego sprzęgła wiskotycznego na, e, na sprzęgło z elektromagnesem, które rozpina bądź spina za pośrednictwem jednego przycisku ten napęd. Czyli standardowo napęd jest przenoszony na przednią oś, po załączeniu tego sprzęgła dodatkowo na tylną oś i wtedy mamy proporcję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w przeniesieniu momentu obrotowego na obie osi. Jeżeli chodzi o samochód z zewnątrz, został zmieniony tutaj cały przód na poliftowy, więc jest to auto z dwa tysiące jedenastego roku, które standardowo miało tutaj te światła takie jak kojarzycie, pewnie wrzucimy tam jakąś przebitkę. Teraz są tutaj zastosowane wszystkie zmiany, które sprawiły, że ten samochód jest poliftem. Dodatkowo samochód wyposażyłem w światła dalekosiężne. Z przodu mamy takie dwa duże reflektory. Na dachu jest L E D bar, który zdecydowanie poprawia widoczność albo na trasie, albo w warunkach offroadowych. Nasze auto miało już zrobiony wcześniej lift z przodu i z tyłu. Jednakże planujemy jeszcze troszeczkę podliftować przód, a żeby radziło sobie w terenie troszeczkę lepiej, albo przynajmniej w takich warunkach, jakie mamy tutaj, to zostały zastosowane też tutaj opony, bardzo popularny B F Goodrich K O dwa, która dodatkowo ma homologację zimową, więc nie musimy się przejmować tym, że jak pojedziemy gdzieś do Niemiec, do Austrii, do Włoch, no to ta opona nadal jest bezpieczna na śniegu i jest oponą homologowaną. Jest to rozmiar osiemnaście cali, także felgi mamy tutaj zmienione na osiemnastki, są to Borbety C W siedem, felga jest aluminiowa, wyglądają naprawdę bardzo dobrze na tym samochodzie. Dodają takiego offroadowego looku, jest to osiemnaście cali z oponą na szerokość dwa pięć pięć. Tutaj mamy boczne oświetlenie Strandsa, które nam oświetla tutaj przestrzeń z prawej strony samochodu, więc jeżeli mamy coś do zrobienia wokół samochodu, jest to bardzo pomocne. Dodatkowo nad nią znajduje się markiza Thule Omnisor, jest to jakiś jeden z wyższych modeli i jest ona zamontowana do bagażnika, który wcześniej wykonałem za pomocą technologii cięcia laserem C N C, gięcia i tak dalej. Więc jest to mój autorski produkt. Produkt? Nie jest to produkt, jest to mój autorski bagażnik po prostu. Idąc dalej, mamy tutaj e, tylną część bagażnika dachowego. E, światła zostały zmienione na takie tunerskie z firmy Litek. E, pięknie tutaj świecą, mają taką obramówkę neonową. Tutaj w tym samochodzie, jak go zakupiliśmy, była taka brzydka klapa wstydu.
E, no i ta brzydka klapa wstydu otwierała się jakoś tam za pomocą kluczyka, nie wiem, czy to służyło do przewożenia jakichś dłuższych elementów, natomiast musiałem wkleić tutaj drugą szybę, żeby po prostu wyglądało to w miarę spójnie. Teraz przed nami jest tutaj jeszcze zabudowa mm, tych tylnych drzwi, dlatego że chcemy przewozić na niej rowery i chcemy mieć jakieś dodatkowe miejsce, na przykład na jakieś dodatkowe elementy, powiedzmy tutaj jakąś skrzynię zamontujemy, a mm, finalnie jeszcze z tej strony potrzebujemy drabinkę, która pozwoli nam się dostawać na dach, dlatego że na górze samochodu jest zrobiony taras, gdzie będziemy mogli dodatkowo zamontować sobie jakieś elementy typu kajak, typu, nie wiem, słup, cokolwiek, jakąś torbę z dodatkowymi rzeczami można tam wrzucić, przypiąć na dachu lub po prostu wejść i podziwiać widok dookoła. To, o czym warto wspomnieć, mamy tutaj z tyłu dwie takie kostki ze Strandsa. To jest oświetlenie robocze, które nam bardzo poprawia no, funkcjonalność tego samochodu po zmierzchu. Tak naprawdę ja je wykorzystuję do wszystkiego. Jak czasami robię coś wokół tego samochodu albo e, przy tym samochodzie, no to sobie je zapalam i tu jest naprawdę dookoła bardzo jasno. No, podczas tej podróży akurat towarzyszy nam przyczepka na dwa motocykle. E, są to motocykle elektryczne, przyczepka jest e, opuszczana, jest to taka platforma z uchwytami na przednie koła motocykli. E, jest bardzo szeroka, jak zobaczycie, to ona wystaje właśnie poza obrys Ducato, ja w lusterkach widzę oba jej koła, więc e, tutaj na Bałkanach musimy zdecydowanie być ostrożni przy manewrowaniu, przy wymijaniu się z innymi pojazdami, bo jest bardzo wąsko. Z tej strony samochodu udało nam się zastosować złącze elektryczne, więc możemy sobie samochód podładować, jeżeli jest taka potrzeba. Jeszcze nigdy tego raczej nie zrobiliśmy, bo nie byliśmy nim na żadnym kempingu. Tutaj jest wylot z naszego ogrzewania, czyli z aquahota. Po obu stronach pojazdu, jak pewnie zauważyliście, zamontowaliśmy dodatkowe okienka, które nam poprawiają wentylację pojazdu oraz doświetlenie jego wnętrza. Mówiliśmy o tylnych światłach, o tym, jak bardzo ładnie one poprawiają wizerunek samochodu. Tutaj mamy taką ładną obrysówkę neonową, e, która świeci jako światło pozycyjne. Dodatkowo w tych światłach e, ze Strandsa mamy pozycję, która ma ten efekt trzy D. Fantastyczną rzeczą, z której jesteśmy przezadowoleni, to są tylne organizery na drzwi, które przede wszystkim dodają nam bardzo dużo przestrzeni, którą możemy sobie poorganizować. Mamy tutaj przeróżne rzeczy, które no, są potrzebne po prostu podczas podróży, czy jakieś środki do przeczyszczenia tapicerki, wnętrza, czy jakieś węże, przedłużacze i tak dalej. Możemy te organizery sobie dodatkowo wyizolować, tak samo jak i drzwi, i pełnią one dodatkową funkcję termoizolacyjną, co jest wspaniałe, no bo po prostu leżąc na łóżku można się o nie oprzeć i tutaj mamy naprawdę bardzo wygodny, wygodny, bo to jest miękkie, a po drugie jest to ciepłe, także bardzo dobre rozwiązanie, które serdecznie polecam. Organizery znajdują się po obu stronach, więc zobaczcie, ile tutaj jest różnej przestrzeni, mieszczą się różne rzeczy. Tutaj mamy wąż pneumatyczny, mamy jakiś palnik, tutaj mamy jakieś inne jeszcze gadżety, jakieś narzędzia dodatkowe, szmaty, no bo wozimy też motocykle, więc to wszystko używamy na co dzień. No a idąc dalej, mamy tutaj łóżko.
Łóżko, które było prototypem właśnie marki Van Der Moon, jest ono wykonane z aluminium, co było dla mnie warunkiem w ogóle budowania tego samochodu, bo chciałem mieć auto, które będzie ciche, które będzie łatwo utrzymać w porządku i w estetyce. Samochód jest wyposażony w ogrzewanie postojowe aquahot, więc mamy tutaj dostęp do grzania ciepłej wody, jak i powietrza, kiedy tylko chcemy, dlatego że wykorzystujemy do tego paliwo, które zgromadzone jest no, normalnie w baku pojazdu. Z tyłu znajduje się dodatkowy prysznic również z ciepłą wodą. Mamy tutaj możliwość zrzucenia wody szarej za pomocą przycisku, dlatego że zastosowałem elektrozawór. Po prawej stronie pojazdu mamy wlew wody, zbiornik mieści w sobie sto dziesięć litrów, plus wskaźniki napełnienia baku z szarą wodą, jak i zbiornika na wodę czystą. To, co dla mnie jest bardzo istotne przy projektowaniu tego samochodu i przy jego użytkowaniu, to jest to, żeby każda rzecz miała tutaj swoje miejsce i na przykład stolik, który jest gabarytem, zawsze znajduje swoje miejsce w tym, w tej takiej rynnie. Zastosowałem tutaj po prostu ceownik, w który mogę go bardzo szybko włożyć i wyjąć. Zabezpieczony jest on za pomocą taśmy. I jest to rozwiązanie, z którego jestem bardzo zadowolony, sprawdza nam się ono wyśmienicie. Dodatkowo w trakcie realizacji mamy szufladę. Ja na szybko pospawałem taką drabinkę, która miała odwzorować funkcjonalność docelowego produktu. Na ten moment mamy tutaj już możliwość wysunięcia lodówki, którą możemy właśnie zapakować sobie na podróż albo w trakcie podróży, jeżeli realizujemy jakieś zakupy, albo jeżeli robimy sobie tutaj dookoła taki biwaczek, no to też nie musimy wchodzić do wnętrza pojazdu, bo mamy dostęp do lodówki ze środka, jak i z zewnątrz. Docelowo tutaj będzie skrzynka, która pozwoli nam pomieścić jakieś dodatkowe akcesoria i elementy do aktywności fizycznych, takie, które nie chcemy, żeby gdzieś tam kolidowały, mieszały się z rzeczami czy z tymi na przykład do chodzenia na co dzień. Szuflada sama w sobie ma sześćdziesiąt centymetrów szerokości, nie chciałem jej zrobić na całą szerokość, chociaż wiem, że to wygląda ładnie i estetycznie. Natomiast ja potrzebowałem też miejsca na naszą ecoflow Delta dwa Max, która całkowicie obsługuje nasz pojazd od strony elektrycznej. Za pomocą dodatkowych dwóch ładowarek Alternator Charger osiemset watów jesteśmy w stanie zarządzać tą elektrownią w sposób bardzo płynny, bardzo prosty. Jesteśmy w stanie pozyskiwać prąd z panela słonecznego, jak i z alternatora podczas jazdy. Nasza Delta znajduje się tutaj po lewej stronie. Udało mi się do niej zrobić bardzo fajny uchwyt, który pozwala ją tutaj bardzo szybko i sprytnie zamocować. W ten sposób właśnie za pomocą kątowniczka. Ona przez to, że ma ten uchwyt, nie goni nam po całym samochodzie i nie potrzebuje dodatkowych pasków, które ją będą mocowały w tym pojeździe. Tutaj dodatkowo wykorzystaliśmy jeszcze jedną szafkę moonbox, więc mamy do niej dostęp właśnie z, od strony bagażnika, jak i od strony wewnętrznej. Jest to taki moonbox przeznaczony również na takie e, brudniejsze rzeczy typu buty, typu klapki i tak dalej.
To jest jeszcze fajny uchwyt na piłę.
Tak, zrobiłem uchwyt na piłę, do czego mi posłużyła właśnie też szafka moonbox i jeden karabinek podpięty do e, łóżka. Łóżko ogólnie docelowo miało mieć funkcję składania, podnoszenia. Ono ma tutaj zawiasy, więc możemy je podnieść i opuścić. Z lewej strony zabudowy naszego łóżka W jej wnętrzu znajduje się aquahot, kompresor z butlą sześć litrów. Dodatkowo mamy tutaj osiemdziesięcioamperogodzinny akumulator, który służy nam do zasilania wszystkich dwunastowoltowych urządzeń znajdujących się właśnie z tyłu pojazdu, jak i skrzynkę z bezpiecznikami, która obsługuje te wszystkie urządzenia przeznaczone do kempingowania. Prawą stronę zabudowy łóżka wypełnia całkowicie stodziesięciolitrowy zbiornik na czystą wodę. I tak naprawdę upchnęliśmy tam jeszcze tylko pompę i na nic więcej tam miejsca nie pozostało, więc tak wygląda nasza zabudowa z tyłu, zabudowa łóżka, zabudowa garażowa. Jest ona czymś, co cały czas ewoluuje. Jest fantastyczna, uwielbiam tą część tego samochodu. Wnętrze auta po jego zakupie było brygadówką, więc tutaj była ściana grodziowa, która oddzielała właśnie szoferkę, czyli podwójną kabinę od tej części bagażowej. Tutaj w tym pojeździe zdecydowaliśmy się zostawić trzy dodatkowe fotele, które zawsze możemy zamontować lub wymontować z tego samochodu, więc w dowodzie ilość miejsc zmniejszyła się z sześciu do pięciu, ale jak zauważyliście, tych foteli ze sobą nie wozimy, jeżeli podróżujemy w dwójkę. To, że mamy tutaj te trzy fotele, zdecydowało o tym, że nasza kuchnia podzieli się na dwie strony. A to, że ich tutaj nie mamy, spowodowało, że mamy bardzo dużo przestrzeni. To auto w środku ma taki efekt przestronności. Zresztą jak zauważyliście, jest to krótkie Ducato L dwa, wysokie na H dwa, więc nie jest to duży samochód, nie jest to duży kamper, a tej przestrzeni wewnątrz mamy bardzo dużo. Nie chcieliśmy mieć klasycznego prysznica, który jest wmontowany w samochód, dlatego że przy tej wielkości pojazdu mielibyśmy tutaj bardzo klaustrofobiczną przestrzeń. Mój pomysł na prysznic, więc jest to prysznic składany, można go rozłożyć dosłownie w ciągu minuty, dwóch. E, podwieszamy sobie tutaj kotarkę pod uchwyty. Na górze znajduje się bateria z ciepłą i zimną wodą, więc ten komfort korzystania z tego prysznica niczym nie odbiega moim zdaniem nawet od tego, co mamy w domu. Dodatkowo mogliście zwrócić uwagę na to, że dużo tutaj takich systemów jest niekonwencjonalnych, dlatego że chcemy, żeby to auto było modułowe. No i takim rozwiązaniem też jest ten stolik, który tutaj możemy obracać, demontować w bardzo prosty sposób i nawet jeżeli mamy tutaj wpięte te dodatkowe trzy fotele, to wszystkie pięć osób jest w stanie po prostu z tego stolika skorzystać, wiadomo, do jakiejś prostej czynności typu picie kawy. Został zamocowany na takiej pojedynczej nodze, e, która jest w bardzo prosty sposób demontowana. No i możemy się tego stolika pozbyć dosłownie w kilka chwil. Na samym dole znajduje się stopa, do której mocujemy nogę, a następnie ten stolik. Mniej więcej na środku pojazdu znajdują się dwa dodatkowe okna, które już ten pojazd od zakupu posiadał. No i my tak naprawdę jak podróżujemy, to mamy je całkowicie zasłonięte. Dodatkowo te zasłony nie chronią nas tylko od światła, ale również od nagrzewania się pojazdu, ponieważ mają wbudowaną izolację. Nasza kuchnia została podzielona na dwa moduły, lewy i prawy, który dodatkowo można usprawnić o dodatkową przestrzeń blatową. Mamy przewidziany ten stoliczek na naszą kuchenkę, która jest zasilana z gazbanku. To, co zdecydowałem zrobić po naszym pierwszym wyjeździe, to zamienić kartusze na gazbank, który właśnie jest połączony takim długim pięciometrowym wężem, dzięki czemu możemy tą kuchenkę w łatwy sposób wynieść na zewnątrz i tam właśnie na zewnątrz zrobić sobie taką kuchnię polową. A będąc w środku, kładziemy kuchenkę na ten blat i zasilamy ją za pomocą właśnie tego węża. Taka rzecz, z której jesteśmy bardzo zadowoleni, to jest bateria, którą kupiliśmy gdzieś na Temu albo na AliExpress. Jest ona regulowana, pokazuje również temperaturę wody, jaką tutaj mamy. Także jest to taki bajer. Dodatkowo możemy użyć jej jako deszczownicy. Dodatkowo możemy też spłukać sobie pod większym ciśnieniem jakieś, nie wiem, owoce na przykład. Możemy też wyciągnąć tą wylewkę, no i obsłużyć na przykład coś na zewnątrz. A w tej części zamontowałem panel, który daje nam możliwość kontrolowania wszystkich urządzeń, które się znajdują w pojeździe. Dodatkowo nad nim mamy panel do sterowania ogrzewaniem. Tutaj mamy termometr, który nam pokazuje temperaturę wody w zbiorniku na wodę szarą i temperaturę powietrza tutaj na czerwono, czyli aktualnie mamy jedenaście stopni. Tutaj poniżej mamy uchwyt na pilot do MaxFana i dwa takie wieszaczki. No i na tym panelu znajdują się wszystkie urządzenia zasilane energią dwunastowoltową. Mamy tutaj na przykład możliwość włączenia pompy wody, mamy możliwość włączenia właśnie wskaźników wody, mamy możliwość włączenia światła, Starlinka, podgrzewania zbiornika, który się znajduje na zewnątrz z wodą szarą, no i kilku jeszcze innych rzeczy. Od samego początku zależało mi na tym, żeby w aucie było bardzo dobre oświetlenie wnętrza. No i tutaj udało mi się znaleźć właśnie tego typu lampki, które zmieniają swój kolor i mają regulację tego natężenia światła. I one naprawdę świecą bardzo mocno, więc z reguły wykorzystujemy jedno, dwa źródła światła, z tym, że możemy je też niezależnie wyłączać i włączać tak samo za pomocą tego panelu sterowania. No i z takich gadżetów mamy tutaj zamontowany monitor. Monitor możemy ustawić w ten sposób, więc możemy sobie zrobić na przykład jakiś wieczór kinowy. Od samego początku wiedziałem, że wizerunek tego auta wewnątrz musi przypominać trochę taki kempingowy, adventure'owy styl. No tak zdecydowałem, nie chciałem mieć tutaj po prostu mebli takich sklejkowych i tak dalej. I świetną odpowiedzią na to właśnie były te systemy moonboxów, które są sprzedawane przez firmę Vandeurmoon. I ten samochód dzięki tym szafkom naprawdę wygląda tak, jak to sobie wyobrażałem. To, co spowodowało, że ten samochód wygląda praktycznie jakby zjechał z taśmy produkcyjnej, to zastosowane laminaty, które mamy tutaj właśnie i na drzwiach, i na drzwiach możecie zobaczyć, jak to tutaj wygląda.
I nad szoferką, i właśnie tutaj w przestrzeni tego okna.
I tutaj przy szoferce, tak,
Najważniejszy moduł kuchenny to jest ten moduł prawy, który również pełni takie, taką funkcję zaplecza technicznego, dlatego że przede wszystkim mamy tutaj zlew z bieżącą wodą. Pod spodem znajduje się toaleta separacyjna. Zaraz za toaletą znajduje się gazbank, to jest wersja Slim, która mieści bodajże dziewięć litrów gazu. Złącze do gazbanku mieści się tutaj. Przy ciągłym gotowaniu to prawdopodobnie wystarczy na kilka miesięcy użytkowania. A lewy moduł jest wyposażony głównie w szuflady i tutaj skorzystaliśmy też z organizerów, które nam tą przestrzeń organizują w bardzo przyjemny sposób. Wszystkie niezbędne akcesoria kuchenne do tego, żeby Natalka mogła pysznie gotować. A te blaty zostały wykończone w taki sposób, żeby fotele, które tutaj się zamontuje, mogły się w pełni rozłożyć. I jak zobaczycie to potem na późniejszych ujęciach, to jest dosłownie co do milimetra.
co do milimetra.
Lodówkę, którą widzieliście, jak wyjeżdżała z przestrzeni garażowej, mamy również tutaj, więc możemy z niej skorzystać wewnątrz. No i jest to rozwiązanie również modułowe, ponieważ lodówkę można ze sobą zabrać gdziekolwiek się chce. Tutaj mamy naszą stację zasilenia, do której możemy w bardzo prosty sposób przypiąć sobie jakieś urządzenia elektryczne, które potrzebujemy naładować. A żeby rozprowadzić prąd w potrzebne miejsca w samochodzie, no to zdecydowałem się nie robić zabudowanych na przykład w ściany gniazdek, tylko stosujemy taki zwykły, prosty przedłużacz zwijany, dzięki czemu możemy mieć ten prąd gdzie dokładnie chcemy. W tylnej części pojazdu znajduje się oczywiście łóżko, czyli to jest akurat jeden z takich bardziej klasycznych elementów zabudowy. Łóżko ma rozmiar sto dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia. MaxxFan jest z roletką, więc możemy sobie zacienić wnętrze, żeby nas słońce z samego rana nie obudziło.
Tak. Fajnym featurem tych moonboxów są takie dodatkowe kieszenie po zewnętrznych stronach. Tak samo tutaj mamy takie siateczki.
Siatki, uchwyty.
Można tu napakować naprawdę dużo rzeczy.
Można, można sobie zamontować jakiś karabinek.
Z ciekawostek tutaj jest nasz kosz na śmieci. <laughs> No i tak.
Z takich przyborów kuchennych, no to coś, co mi się też bardzo podoba, to są organizery e, Vandermoona, które możemy, w które możemy zmieścić e, sztućce, noże, jakieś elementy kuchenne i one naprawdę zachowują swoje miejsce i porządek i ciszę podczas jazdy. Wszystkie szuflady są zabezpieczone zamkami, dzięki czemu nie otwierają nam się podczas agresywnego offroadu.
Oprócz nawiewów, które pokazałeś, mamy jeszcze jeden dodatkowy nawiew. O tutaj skierowany tak naprawdę bezpośrednio na prysznic.
I na szoferkę.
Tak jest.
Jeżeli zimą na przykład spędzamy czas w szoferce, oglądając na przykład jakiś film, no to bardzo przyjemnie nam dogrzewa tą przestrzeń.
Także to był mój pomysł na zabudowę tego samochodu, z której na ten moment jesteśmy przezadowoleni. No a jeżeli pora na kilka słów gorzkiej prawdy, gdybym teraz zrobił to jeszcze raz, to raczej starałbym się przykuć większą uwagę do tego, żeby samochód był w stanie idealnym lub samochód, żeby był nowy. Jeżeli miałbym znowu wybierać auto z aspiracjami offroadowymi, to na pewno nie byłby to Fiat Ducato z napędem dangel. Raczej zdecydowałbym się na takie rozwiązania jak Iveco Daily cztery na cztery lub Mercedes Sprinter. Chociaż z tego co widzę, bez napędu wjechaliśmy w bardzo dużo miejsc. Natomiast nasza podróż, która aktualnie kończy się w Czarnogórze, spowodowała, że po jednym użyciu napędu wieziemy nasz wał napędowy na przyczepce obok motocykli. Także to jest jedna rzecz taka, która mnie bardzo mocno potrafi rozgoryczyć podczas naszych podróży, ale ogólnie e, całe wnętrze kampera, cała jego funkcjonalność, czyli jeżeli chodzi o zaplecze z prądem, z wodą, z ogrzewaniem, e, z przestrzenią wewnątrz pojazdu, ogólnie z użytkowaniem tego w sposób taki biwakowy. Jestem zachwycony z tego, co udało nam się tutaj osiągnąć. Ciekawi mnie, co Wy sądzicie o tego typu rozwiązaniach niekonwencjonalnych, które mamy tutaj wewnątrz naszego pojazdu. Czy widzielibyście może niektóre z nich u siebie, czy jednak wolicie takie klasyczne rozwiązania, które znajdziecie w większości kamperów? I, i co? Aha, no i przed nami jeszcze duża zmiana dla tego samochodu, bo przymierzamy się do całościowego malowania. Jeżeli macie jakieś pomysły na to, jak ten samochód mógłby wyglądać z zewnątrz, tak żeby bardzo dobrze korespondował z wnętrzem, jak i z charakterem tych naszych podróży z motocyklami, z rowerami, z, z, z różnymi innymi przygodami, no to dajcie znać, może jakieś inspiracje nam właśnie się na tyle spodobają, że wykorzystamy je przy całościowym malowaniu tego pojazdu. Także pozdrawiam Was serdecznie z końcówki już Czarnogóry. No i za kilka dni widzimy się w Polsce.